Wysoko wytrzymała fuga Sopro P F M przeznaczona jest do fugowania powierzchni z kostki brukowej w przypadku występowania intensywnego ruchu pojazdów osobowych, ciężarowych i autobusów. Typowe zastosowania to drogi, place i parkingi samochodowe. W tym przypadku kostka brukowa ze względu na obciążenia musi zostać osadzona na zaprawie o właściwościach drenażowych. Taką zaprawą jest Sopro D M sześćset dziesięć. Mieszamy ją z wodą we właściwej proporcji w celu otrzymania zaprawy o konsystencji wilgotnej ziemi. Zaprawę rozkładamy na odpowiednim podłożu zaprojektowanym na występujące w danym przypadku obciążenia. Następnie mieszamy zaprawę kontaktową Sopro H S F siedemset czterdzieści osiem z wodą. Radykalnie polepsza ona stabilność kostki brukowej. W zależności od obciążeń stosujemy różne wysokości kostki. Minimum sześć centymetrów dla średnich obciążeń, minimum dwanaście centymetrów dla wysokich. Kostkę układamy dobijając ją młotkiem brukarskim we wcześniej rozłożoną równomiernie warstwę zaprawy drenażowej. Minimalne szerokości spoin są również zależne od wysokości obciążeń. pięć milimetrów dla średnich obciążeń, na przykład parkingi osobowe, osiem milimetrów dla wysokich, na przykład zatoczki autobusowe. Podobnie jest z minimalnymi głębokościami spoin, które należy odpowiednio zaprojektować. Fugowanie zaprawą wysokowytrzymałą Sopro P F M jest bardzo proste. Mieszamy zaprawę z odpowiednią ilością wody, otrzymując konsystencję szlamową. Kostkę przed fugowaniem zwilżamy wodą. Następnie wylewamy na przygotowaną powierzchnię wymieszaną zaprawę i rozprowadzamy raklą tak, żeby wypełnić spoiny. Zaprawa łatwo wypełnia szczeliny pomiędzy kostkami. Po czasie, zależnym od temperatury i rodzaju kostki, przystępujemy do zmywania okładziny. Przy dużych powierzchniach do zmywania nadmiaru fugi używamy węża ogrodowego z płaską dyszą. Metoda ta jest bardzo szybka i skuteczna. Do zmywania mniejszych powierzchni możemy zastosować zestaw z gąbką do fug cementowych.
Otrzymujemy w ten sposób powierzchnię z kostki brukowej przeznaczoną do dużych obciążeń. Jest ona łatwa do utrzymania w czystości, estetyczna, wysoko odporna na oddziaływania atmosferyczne i sole, a także na ścieranie i czyszczenie mechaniczne. Szczególnie praktyczna w zastosowaniu w budownictwie jednorodzinnym i drogowym, na placach, parkingach samochodowych i drogach. Zaprezentowana technologia sprawdziła się w wielu prestiżowych miejscach w Polsce. Prezentujemy Państwu tylko nieliczne obiekty zrealizowane przy pomocy systemów do układania kostki brukowej. Film prezentuje jedynie wybrane zagadnienia związane z układaniem i fugowaniem kostki brukowej. W razie pytań prosimy o kontakt z działem doradztwa technicznego w w w kropka sopro kropka p l.